Cześć, nazywam się Kasia Kostańska i jestem instruktorem tańca. Dziś chciałabym, byśmy wspólnie ruszyli w tan razem z Toruńską Agendą Kulturalną w kręgu. Zdarza mi się prowadzić różnego rodzaju imprezy, wesela, imprezy dla młodzieży, dla dorosłych i wiem, jak ważna w trakcie tych imprez jest integracja. Dlatego dzisiaj, zapraszając absolutnie wszystkich do tańca, chciałabym ten filmik szczególnie poświęcić osobom, które takie imprezy prowadzą. Taniec, o którym mowa, składa się z dwóch części, a więc jest dość prosty. Można go nauczyć bardzo szybko i wywołuje wiele uśmiechów wśród osób tańczących. Jeżeli po krótkim instruktażu na jakiejś imprezie zdarzy Wam się, że ludzie będą popełniać dużo błędów, absolutnie się tym nie przejmujcie, bo tak naprawdę te błędy są źródłem największych radości. A więc zaczynamy. Pierwsza część rozpoczyna się krokiem, który my roboczo nazywamy przeplatanką. Poruszając się w stronę lewą, krzyżujemy nogę prawą raz przed lewą, raz za lewą nogą. Spróbujemy to zrobić. Z przodu odstaw, z tyłu odstaw, z przodu odstaw, z tyłu odstaw, z przodu odstaw, z tyłu odstaw. Lewa noga absolutnie się nie krzyżuje, ona tylko jest odstawiana do boku, natomiast noga prawa raz jest przed, raz za lewą. Spróbujmy to zrobić jeszcze raz, nieco szybciej. Z przodu, z tyłu, z przodu, z tyłu, z przodu, z tyłu. Ćwiczcie tak długo, aż będzie Wam ten krok wychodzić bez zastanowienia. Jak zauważyliście, ja tańczę po takim małym, wyimaginowanym kole, ale tak naprawdę największą radość z tych tańców zyskuje się wtedy, kiedy można złapać osoby po prawej, po lewej stronie za ręce i wspólnie ten taniec zatańczyć. Dlatego miejmy wszyscy nadzieję, że następnym razem, kiedy ten taniec nam się przypomni, kiedy będziemy mieli okazję go zatańczyć czy komuś pokazać, to będziemy mieli już krąg, będziemy mieli osoby, z którymi będziemy mogli to zrobić. <laughs> Kochani, kiedy opanujemy już przeplatankę, uczymy się drugiego kroku z pierwszej części naszego tańca. Jest to bardzo prosty krok polegający na wejściu od prawej nogi do środka koła i na wyjściu również od prawej nogi, czyli lewa noga jest dostawiana. W trakcie tego kroku unosimy nieco ręce, którymi oczywiście trzymamy się z osobami z boku. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu.
Myślę, że nie wymaga ten krok wielu, wielu powtórzeń, ale za to spróbujmy połączyć przeplatankę razem z krokiem do środka. Przeplatankę robimy do czterech, czyli licząc w tym momencie, kiedy mamy skrzyżowaną nogę prawą przed lewą albo za lewą, nie liczymy momentu, kiedy odstawiamy nogę lewą do boku. Czyli 1, 2, 3, 4, do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz, z przodu, z tyłu, z przodu, z tyłu, do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz. Chciałabym dodać jeszcze jedną rzecz. Mając w perspektywie długą imprezę, długą, fajną imprezę albo całonocne wesele, musimy troszeczkę oszczędzać nasze siły, naszą energię. Na pewno pomocne w tym będzie stawianie pełnych stóp na parkiecie oraz zmniejszanie kroków. Nie starajcie się robić dużych kroków. Duże kroki są przeznaczone na scenę, natomiast małe kroki pomogą nam tańczyć nawet wtedy, kiedy będziemy mieli zatłoczony parkiet. Kiedy nauczymy się już części pierwszej, robimy ją dwukrotnie, wtedy przechodzimy do części drugiej. Część druga polega na tym, że od prawej nogi czterema krokami wchodzimy do środka koła, unosząc coraz bardziej ręce w górę, natomiast kiedy wychodzimy, te ręce powoli opuszczamy. Od prawej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Robimy to tylko raz, ponieważ następne kroki to są dwa dostawne kroki, tym razem w stronę prawą. Do boku, do boku. I ostatnia część to jest obrót za prawym ramieniem do tyłu. Obrót liczymy do czterech. 1, 2, 3, 4. Sytuacja się powtarza. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dostawny, dostawny i obrocik. Tą część również wykonujcie tak długo, aż będziecie ją robić bez zastanowienia. I wtedy możemy połączyć część pierwszą z częścią drugą i zatańczyć cały taniec. Kiedy oczywiście część druga się kończy, rozpoczynamy ponownie część pierwszą. My zrobimy już to z muzyką. I z przodu, z przodu, z tyłu, do środka.
I druga część. Dwa dostawne i obrót. Podczas obrotu można unieść ręce w górę, nie trzeba. Ja żegnam Was na dzisiaj. Życzę Wam powodzenia w trakcie tego tańca i wszystkich innych. Do zobaczenia.